Co według Pana jest największym osiągnięciem Unii Europejskiej?
Jest to największym osiągnięciem jest na pewno wspólna gospodarka unijna, pomoc słabszym państwom, członkom Unii i wyrównywanie poziomu życia w tych państwach słabszych względem bogatszych państw.
Związek państw, jakim jest Unia Europejska, jest potrzebny w Europie?
Potrzebny ze względu na bezwizowy ruch członków obywateli państw unijnych oraz dostęp do rynku pracy w tych bogatszych państwach.
Co zmieniło się w Polsce za sprawą przystąpienia Polski do Unii Europejskiej?
Zmieniła się przede wszystkim infrastruktura, to znaczy budowa autostrad, nowych połączeń między państwami unijnymi, budowa nowoczesnych zakładów pracy.
Jak ocenia Pan działania podjęte w Januszkowicach i Opacionce za sprawą Unii Europejskiej?
Ze środków unijnych, o które wystarała się gmina Brzostek, odnowiliśmy całkowicie dom ludowy, wybudowaliśmy 8,5 km dróg z nawierzchnią asfaltową, wybudowaliśmy wodociąg w wioskach Opacionka, Januszkowice. W tej chwili budujemy kanalizację, sieć kanalizacji w Januszkowicach i Opacionce.
Czy trudno jest zdobyć dotacje unijne?
Bardzo trudno ze względu na wypełnianie bardzo dużo dokumentów. Oprócz tego wnioski są bardzo skomplikowane, także dużo pomysłów trzeba, żeby to w ogóle wypełnić. Oprócz tego musi być bardzo duży wkład własny, żeby dostać te środki unijne.
Co chciałby Pan zrobić dla naszej miejscowości, dysponując środkami z Unii Europejskiej?
Chciałbym dokończyć budowę dróg, których zostało jeszcze 2 kilometry oraz chciałbym wybudować plac zabaw dla dzieci.
Jakie działania są podejmowane na terenie naszej miejscowości z inicjatywy Unii Europejskiej?
Gmina Brzostek stara się o uzyskanie środków na odnawialne źródła energii, to znaczy solary.
Jak Unia Europejska zmienia życie swoich obywateli?
Dzięki środkom unijnym zmieniła się polska wieś na lepsze oraz podniósł się poziom życia polskich obywateli.
Dziękujemy Panu bardzo za udzielenie wywiadu.
Dziękuję bardzo.